Cześć! Czy wiesz, czym różni się Massey Ferguson 250 a 255? Nie? To postaram Ci się przedstawić najważniejsze różnice, jakie powstaje między modelami. MF250 posiada silnik AD3 152S, a MF255 AD3 152. Różnica w momencie obrotowym i wtryskiem paliwa. MF250 posiadały dwie rodzaje skrzyń: 12x4 oraz 8x2. Zwiększono udźwig podnośnika w MF250. MF250 ma hydrauliczny WOM, dodatkową pompę w tylnym moście. Inny układ hamulcowy w MF250. Brak pneumatyki w MF250, co utrudnia pracę przy niektórych maszynach. Są różne wersje MFA 250. Wersja francuska nie posiada zwolnic, a w wersji Wielkiej Brytanii posiada zwolnicę i przedni napęd Multipower. Różnice w wyglądzie to inna deska rozdzielcza, krótsza maska, gdyż filtr powietrza jest obok kolumny kierowniczej, natomiast MF255 jest to miejsce zaślepione blachą. Inna kratka z przodu. MF250 światła oryginalnie miał wmontowane na górze kratki, natomiast MF255 ma już światła wmontowane na środku kratki. Montowano różne kabiny oraz tłumniki. Malutkie poprawki wizualne. Z mojej strony tyle informacji. Jeżeli czegoś nie powiedziałem, a zostało zmienione lub dodane, to możecie napisać w komentarzu. Jeżeli nurtuje jakiś problem, co zmieniło się w danym modelu, możesz również napisać i ja postaram w kolejnym odcinku Ci się to wyjaśnić. Na dzisiaj to tyle, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!